Częstochowski Krono – Plast Włókniarz, zdaniem ekspertów, miał walczyć o utrzymanie w PGE Ekstralidze jeszcze co najmniej w dwóch meczach, a może nawet w czterech. Na szczęście o punkty walczyli żużlowcy, a nie fachowcy i w efekcie czego to biało-zieloni, a nie Stal Gorzów mogą być pewni utrzymania w żużlowej elicie. Jednak już dziś wiadomo, że w zespole na kolejny sezon nie pozostanie Australijczyk Jason Doyle. To jeden z sygnałów, że w kadrze drużyny zajdą zmiany.
Rozmawiamy już od dłuższego czasu, od bardzo długiego czasu i staramy się uzbroić, że tak powiem, jak najbardziej będzie to możliwe. Nie będę kłamał, że gdzieś tam idzie to łatwo czy przyjemnie, bo wcale to takie łatwe w tym roku nie jest, ale staramy się ze wszystkich sił, żeby ten skład był konkurencyjny. Również staram się też pod tym, żeby gdzieś te charaktery nie były zbyt wybuchowe, żeby w naszym parkingu też za bardzo nie wrzało. Ale mówię, no rynek jest ograniczony i gdzieś tam staramy się zbudować jak najlepszy zespół.
Będą nowi zawodnicy, jacy pewnie już wkrótce poznamy oficjalne informacje. Kolejne pytanie to, czy nie dojdzie do zmiany na stanowisku szkoleniowca. W Gorzowie podobno myślą już bowiem, jak namówić do współpracy Mariusza Staszewskiego.
Od myślenia do faktu to jeszcze jest daleka droga. Na chwilę obecną jestem trenerem Włókniarza i nie widzę tutaj żadnej możliwości zmiany na chwilę obecną.
Trener zmian barw klubowych więc nie planuje, w przeciwieństwie do, jak nam zdradził, krótkiego urlopu, a potem, jak mówi, praca i analiza ostatnich miesięcy, w tym postawy formacji młodzieżowej częstochowskiego Włókniarza.
Niedosyt i to nawet spory. Myślę, że potencjał w drużynie formacji juniorskiej był duży. Mówię, gdzieś tam tych kontuzji również było sporo. Alan Ciurzyński praktycznie cały sezon na kontuzji. Szymon Ludwiczak 4 bodajże czy 5 tygodni złamana ręka. Teraz złamana ręka Bartka Śmigielskiego, także te medale w kategorii juniorskiej nam uciekły, więc postęp jest. Nie aż tak duży, jakbym sobie życzył, ale jest na pewno lepiej. A w wyniku troszkę przybrakło, ponieważ no, nie oszczędzały i pierwszego zespołu, i formacji juniorskiej w tym roku kontuzje.